Marta i kwiatek. Po jednej ze zbiórek druhna Paulina zapytała Martę, dlaczego dziewczynka była tego dnia smutna. Marta milczała. Potrzebowała pomocy, ale nie wiedziała, jak opowiedzieć o wszystkim, co się wydarzyło. Zaczęła wychodzić z harcówki, ale gdy poczuła, że łzy stają jej w oczach, odwróciła się do druhny i mocno ją przytuliła. Druhno, bo ja zrobiłam coś złego. I Marta rozpłakała się na dobre. Druhna podała jej chusteczkę do wytarcia łez i zaproponowała, żeby obie usiadły. Wtedy Marta zaczęła opowiadać. Wiedziała, że druhnie można zaufać, a nawet liczyła na to, że znajdzie ona jakąś radę. Druhno, bo to było tak. Miesiąc temu babcia z dziadkiem wyjechali na długi czas do sanatorium, a oni w swoim pokoju mają taki ulubiony kwiat w doniczce. Jak wyjeżdżali, to zapytali mnie, czy mogę się nim zaopiekować. To znaczy, czy mogę go codziennie podlewać. I ja się zgodziłam, bo przecież lubię pomagać. No i poczułam się taka ważna z tym nowym obowiązkiem. Babcia przed wyjazdem doradziła mi, że jeśli ma się jakiś obowiązek, to najlepiej ustalić stałą porę dnia na niego, aby po kilku razach wszedł w zdrowy nawyk. Ja pomyślałam, że najlepiej będzie, jak będę ten kwiatek podlewać z rana. No i na początku go podlewałam, codziennie, tylko że potem z rana były różne sytuacje. Najpierw pokłóciłam się z siostrą, potem nie mogłam odszukać tej sukienki, którą chciałam założyć do szkoły. Potem wychodziłam wcześniej z domu, bo była wycieczka. No i zapomniałam o kwiatku. Druhno, ja zapomniałam zupełnie. Podlałam go może 3 albo 4 razy, a potem już nie. Przypomniałam sobie o nim dopiero, jak mama powiedziała, że następnego dnia wracają babcia z dziadkiem. Pobiegłam do kwiatka, a on już był zwiędnięty. Podlałam go, myśląc, że może ożyje, ale tak się nie stało. Jak babcia z dziadkiem wrócili, to nikomu nic nie powiedziałam. Potem babcia powiedziała, że coś się stało z jej kwiatkiem. Zapytała, czy ktoś coś o tym wie. A ja od razu odpowiedziałam, że nic nie wiem. Nawet skłamałam, że rano jak go podlewałam, to wszystko było w porządku. Babcia mi chyba uwierzyła, bo powiedziała, że to nie moja wina, bo przecież ziemia w doniczce jest mokra. To znaczy, że podlewałam. No i ja teraz zamiast cieszyć się z powrotu babci i dziadka do domu, to ich unikam. Druhno. Co ja mam teraz zrobić?
Druhna patrzyła na Martę, ale miała zamyśloną minę. Po chwili zaczęła mówić. Marto, sytuacja, o której mi opowiedziałaś, jest trudna, ale myślę, że mogę ci doradzić rozwiązanie. Po pierwsze, zapomniałaś o swoim obowiązku. Z tym dobrym nawykiem od rana to był świetny pomysł. Na przyszłość pamiętaj, aby przygotować sobie jeszcze karteczkę z przypomnieniem. Po drugie, nie przyznałaś się do swojej winy, a nawet skłamałaś. To niedobrze, ale można to naprawić. Domyślasz się, jak to zrobić? Powinnam się przyznać? Zapytała niepewnie Marta. Myślę, że jak się przyznasz, to będzie ci dużo łatwiej. Oprócz tego warto pomyśleć, jak naprawić tę szkodę, czyli zniszczony kwiatek. Ja wiem, przerwała druhnie Marta. Ja mam pieniądze w skarbonce. To może ja ten kwiatek odkupię. O, świetny pomysł! Poproś mamę o pomoc. Znam ją. Myślę, że zrozumie. Dobrze. Marta uściskała druhnę, dziękując za rozmowę, a potem wróciła do domu. Tam wszystko opowiedziała mamie. Razem poszły do sklepu wybrać kwiat i również razem poszły na rozmowę z babcią i dziadkiem. Co ciekawe, oni uściskali Martę bardzo serdecznie, a potem podziękowali za to, że przyznała się do kłamstwa. Zaproponowali, żeby ten nowy kwiatek był ich wspólny, a potem razem o niego dbali.